Czy wiesz, że ponad 40% Twoich codziennych działań to automatyczne nawyki? To właśnie one decydują o tym, kim się stajesz, jakie masz wyniki i jak ostatecznie wygląda Twoje życie. Wyobraź sobie, że jedna prosta zmiana, jak czytanie przez 10 minut dziennie, poranna medytacja czy krótki trening, może zadecydować, czy za rok będziesz dalej tkwić w miejscu, czy osiągniesz spektakularny sukces. Ludzie sukcesu nie rodzą się inni. Oni świadomie budują nawyki, które prowadzą ich na szczyt. Zastanów się przez chwilę, jaki nowy, pozytywny nawyk możesz zacząć już dziś, aby stać się najlepszą wersją siebie. Pamiętaj, że twój sukces jest efektem codziennych, małych decyzji. Nie czekaj na idealny moment. Zacznij działać już teraz. Każdy dzień daje ci nową szansę na zmianę i rozwój. Nawet jeśli na początku będzie trudno, pamiętaj, że prawdziwa przemiana zaczyna się od konsekwencji, a nie perfekcji. Zacznij od czegoś drobnego, a z czasem zauważysz ogromną różnicę w jakości swojego życia. Jeśli ten film Cię zainspirował, zostaw lajki i zasubskrybuj kanał Psychologia Sukcesu. Pomożesz mi w tworzeniu kolejnych materiałów o sile umysłu.